Dzień dobry, kochani. E, Zastanawiam się właśnie, czego jeszcze doczekamy się w wersji online, bo ostatnio widziałem się ze znajomą i mówi do mnie tak: Bartek, ja to tak, od poniedziałku do piątku mam pracę online, na home office. E, studiuję, no to zajęcia też mam online. No i zapisała się jeszcze na jakiś tam kurs e, trzymiesięczny, online oczywiście. E, chodzi na terapię, więc też online. I ja sobie myślę, ja pierniczę. Od poniedziałku do niedzieli dziewczyna siedzi cały czas praktycznie na kompie, e, no bo takie czasy. No to kurczę, może idąc tym trybem, przenieśmy nasz kochany albo mniej kochany rząd do internetu. Będą się spotykać na live czacie, na wideo i e, według mnie super pomysł. Jeśli ten pomysł zostanie zrealizowany, to ja poproszę tu o ekwiwalent w postaci wypłaty takiego jednego posła. E, myślę, że można im wtedy będzie trochę uciąć, skoro się nie będą musieli na wiejskiej przy tupai spotykać tylko w świecie monitorów. E, ciekawe, co będzie jeszcze online, tak jak wspomniałem na początku. E, randki są już online, że pewnie już niedługo pierwszy stosunek też będzie online, e, gdy para się zacznie sparować. Ciekawe, czego jeszcze doczekamy. E, macie jakieś złote pomysły? Pięknego dnia Wam życzę i do zobaczenia.